Siema cuda. Moi drodzy, jako samozwańcza ambasadorka wolności, wciąż odkrywająca nowe definicje tego stanu, który postrzegam jako moją wolność, chciałabym podzielić się z Wami moim nowym doświadczeniem przełomowym i tym samym też nową definicją mojej wolności. A mianowicie wolność to jest brak przywiązania do swoich przekonań, pozwolenie sobie na niemienie racji i zmianę swoich przekonań, nawet tych bronionych zaciekle przez większość swojego życia. Zawsze lubiłam mieć rację i zawsze nie znosiłam jej nie mieć. Wydawało mi się, że to, czy mam rację, definiuje moją wartość. Dlatego nie znosiłam i nie dopuszczałam do siebie myśli, że może być inaczej niż ja mówię. Ciężko mi było się przyznać do błędu, bo podświadomie bałam się, że w ten sposób tracę na wartości. Kiedy okazywało się, że jednak nie mam racji, czułam bardzo dużą złość. Ta emocja wręcz wybuchała we mnie, bo też miałam poczucie, że ktoś mi zabiera tę moją wartość. Ktoś, kto mi uświadomił, udowodnił, że tej racji nie mam. I żyjąc z takim przekonaniem, że to właśnie od posiadania racji zależna jest moja wartość, byłam osobą, która przez całe moje życie nakładała na mnie największe zobowiązanie, żeby tę rację mieć. I byłam też osobą, która najbardziej się karała, biczowała, kiedy okazywało się, że tej racji nie mam. Nikt inny nie wymagał ode mnie, żebym miała zawsze tę rację. Byłam jedyną osobą, która tego ode mnie, od siebie wymagała. Zupełnie niepotrzebnie, bo każdy się myli, każdy może nie mieć racji. Co jest truizmem, bo jest to oczywiste. W każdym razie, co się stało i co mi to dało, że odpuściłam. Przełomem był moment, kiedy nie mając racji, nie wyciągnęłam wobec siebie żadnych konsekwencji. Nie mając racji, zareagowałam, o, to dobrze, to nawet bardzo dobrze wyszło, bo przestałam się skupiać na samym fakcie bycia w błędzie, a skupiłam się na tym, Co jest prawdą i jakie to niesie pozytywne konsekwencje dla osób zainteresowanych. Niesamowite uczucie, kiedy ściągasz z siebie taki ciężar obowiązku mienia zawsze racji. Nieważne jest, kto ma rację, tylko ważne, co się dzieje w związku z tym, co przed chwilą miało miejsce. Czyli nieważne jest to, żebyś miał rację, ale ważne jest to, żeby zawsze wyjść dobrze z sytuacji, którą zastaliśmy. A to uczucie, kiedy możesz nie mieć racji i wiesz, że nikt wobec ciebie nie wyciągnie żadnych konsekwencji, nikt mam na myśli właśnie przede wszystkim samego siebie, jest to bardzo uwalniające uczucie, stan uwolnienia, stan spokoju, stan wolności. Czyli wolność to jest nieprzywiązywanie się do swoich przekonań, pozwolenie sobie na niemienie racji i zaprzestanie wyciągania jakichkolwiek konsekwencji wobec siebie z tytułu błędnych przekonań. Owocnego dnia. Buziaki.